Vox F M.
W rytmie hitów.
Programu To jest dzień, pozdrawiamy Ukrainę i Ukraińców.
Ja cię kocham, I love you, ja тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш, я cię kocham, I love you, I love you. Ja cię kocham, I love you, ja тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш, я cię kocham, I love you, I love you.
Vox F M. Solidarni z Ukrainą. Reklama.
Wizyta Joe Bidena.
Ewelina Kamińska i Rafał Piech zapraszają na wiadomości Vox F M o osiemnastej.
Wojna w...
To są wiadomości Vox F M.
Wielkie halo z Vox F M. Wielkie halo z Vox F M. Halo?
Halo?
Wielkie halo z Vox F M. Wielkie halo z Vox F M.
Wielkie halo z Vox F M.
Zadzwoń już teraz i zamów piosenkę.
sześćset dziewięć osiem sześć dziewięć osiem sześć dziewięć.
Vox.
Reklama.
Wielkie halo z Vox F M.
Wielkie halo z Vox F M. Z Vox F M.
Autopromocja.
Ale święta, ale święta, ale święta z Vox F M.
Ale, ale święta z Vox F M. Z Vox F M. Słuchaj pierwszej zmiany i wygraj pięć stów na świąteczne zakupy. Startujemy w poniedziałek.
Udanych świąt wielkanocnych życzy sponsor konkursu. Firma Zbyszko Company. Producent napojów Trzy Cytryny.
Autopromocja.
Wielkie halo z Vox F M.
Cześć, tu Renata. Pozdrawiam y, całą zmianę A zakładu Alba w Dąbrowie Górniczej. Poprosimy o coś fajnego. Oczywiście pozdrowienia dla całego radia.
Radio oczywiście bardzo dziękuję za te pozdrowienia i też pozdrawia.